Star Stable in Real Life, czyli najpiękniejsze miejsce, w jakim ostatnio byłam. Cześć, tutaj Marta Kamijami i zabieram Cię na drugi turnus w stajni Podolin w Górach Sowich. Mieszkam nad morzem, więc cały dzień jazdy, ale zachwycałam się każdą tylko górką, którą spotkałam i zobaczcie, ten widok to widok z pastwiska stajni, gdzie wylegują się źrebaczki i inne konie.
Nie.
Spędziłam tu niecałe trzy dni z Wami, obozowiczami, ale wiecie, co jest tu najpiękniejsze? Trochę jakbym była na takiej innej planecie, zupełnie reset, zwolnienia tempa życia, no i poznania Was, bo to był naprawdę cudowny turnus. I najpiękniejszy koń rasy Gypsy Cob, jakiego widziałam. Aiden, która podpasowała do mojego koloru włosów. A właśnie w stajni Podolin również mamy hodowlę koni Gypsy Cob i źrebaczków było również mnóstwo. Cały obóz był pod patronatem Nuba Equi, gdzie Karola miała swoje wykłady, a gościem specjalnym byłam ja, gdzie również uczyliśmy się, edukowaliśmy na wykładach, podczas jazd, zabaw i wielu, wielu innych czynnościach. Zobaczcie, tutaj jest moja ulubiona owca Alice, która wcale chyba nie jest owcą. Pierwszy raz w życiu jeździłam na kładzie i mega siadła mi ta zajawka.
Pierwszą.
Każdy poranek celebrowałam kąpielą słoneczną, a później przenosiliśmy się do przygotowań do odznaki stajni Podolin, którą wszyscy zdali. Dla każdego uczestnika oczywiście certyfikaty i moje nagrody. A na sam koniec zobaczcie te widoki, które są dla stajni Podolin codziennością.
A
Poczułam, jakby to było moje miejsce mocy, do którego chcę wracać i wracać. W ciszy, spokoju, z końmi, w równowadze i w naturze. Zaobserwuj mnie, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek i edukacji jeździeckiej.